Firma BROWIN zajmuje się dystrybucją i produkcją szeroko rozumianych produktów do przetwórstwa domowego. I teraz tak, ponieważ firma funkcjonuje na rynku od ponad 40 lat, to tak naprawdę w zależności od tego, czy Pani pyta, czym zajmujemy się obecnie, czy czym zajmowaliśmy się, jak zaczynaliśmy.
To zacznijmy od początku. Od czego zaczęliście?
Myślę, że tak najlepiej. Mnie jeszcze na świecie nie było, jak firma <laughs> została stworzona, natomiast firma zaczęła się od produkcji drożdży winiarskich, czyli tak naprawdę od winiarstwa domowego. I asortyment produktów w przeciągu tych lat został bardzo poszerzony. Mianowicie dziś to nie tylko produkty do domowego winiarstwa, ale również produkty do domowej produkcji serów, wędlin, domowego piwa, nalewek, także do ogrodnictwa domowego, także do domowego, takiego przydomowego, przepraszam. W związku z powyższym ilość asortymentu w naszej ofercie jest naprawdę bardzo szeroka i pozwala w domowym zaciszu rozwijać różne ciekawe pasje.
Z tego, co widać, to jest dość duża firma. Czy zaczynała też jako firma tej miary i tego rozmachu, co teraz?
Nie, początkowo była to firma niewielka. Obecnie jest to średnie przedsiębiorstwo zatrudniające około 250 osób. Także coraz prężniej się rozwijamy i mamy zakusy na więcej.
Na więcej, czyli?
Na zwiększanie przede wszystkim produkcji własnej i na rozwój idący w kierunku potrzeb rynku i potrzeb zmieniającego się świata. Bardzo zależałoby nam na tym, żeby z roku na rok poszerzać ilość produktów, które we własnym zakresie wytwarzamy, ale też żebyśmy przystosowywali ofertę do trendów rynku. Mówię tutaj na przykład o zmianach w sposobie odżywiania. Przykładem takim może być coraz szerzej rozumiany rynek wegetariański czy wegański. Więc chcielibyśmy poszerzać ofertę o również takie produkty, które zapewnią Możliwość korzystania również tym jak na razie małym grupom odbiorców, ale myślimy, że w przyszłości mogą to być coraz większe grupy osób.
No tu mnie Pani zaintrygowała, bo wiem, że macie Państwo wędzarenki i większe, i mniejsze, ale to dotyczy wędlin na przykład.
Zgadza się. Mhm.
Macie Państwo urządzenia, które wspomagają produkcję serów. A dla wegan co?
Dla wegan na przykład mamy coraz szerszą ofertę kiełkownic, przy pomocy których możemy uprawiać kiełki, które nie tylko oczywiście weganie, ale też mięsożercy <laughs> mogą jeść i które zapewniają dużo zdrowia. Dodatkowo część produktów, które mamy w swojej ofercie, jak na przykład szynkowar, jest to produkt, dzięki któremu możemy również zrobić pasztet wegański, więc nazwa sugeruje szynkę, czyli mięso, ale tak naprawdę świetne pasztety wegańskie możemy przygotować przy pomocy tego urządzenia.
A co w tej chwili cieszy się największym powodzeniem spośród Państwa oferty?
Kiełkownica, myślę.
A jednak
Jasne. I w obecnym czasie, czyli czasie, w którym na dworzu robi się coraz cieplej i poza spędzaniem czasu z najbliższymi w domach, lubimy też wyjść na dwór. To dużym zainteresowaniem cieszą się również produkty takie, które pozwalają nam na gotowanie w plenerze. Czyli na przykład różnego rodzaju kociołki, paleniska, czyli takie produkty, dzięki którym na dworzu możemy biesiadować, możemy spożywać posiłki i cieszyć się towarzystwem najbliższych.
w jaki sposób Państwo poradzili sobie z pandemią?
To może będzie zaskakujące, ale dla nas pandemia była takim momentem, w którym nawet więcej osób się o naszej firmie dowiedziało. Z tego względu, że z racji na lockdowny i uziemienie w domu, wiele osób sięgnęło po własny wyrób chociażby chleba. I tak naprawdę z racji na to, że w sklepach były limity osób, które mogły przebywać, chodzenie do sklepu wiązało się też z pewnym ryzykiem. Wiele osób zdecydowało się po raz pierwszy spróbować wytworzyć własny chleb. Spróbowali stworzyć własny ser, wędlinę i w ten sposób natrafiali na produkty naszej firmy. Wiele osób, wiem to z własnego doświadczenia i z grona moich znajomych, przy tym, że tak powiem, sposobie spędzania wolnego czasu z rodziną pozostało, czyli na przykład może nie codziennie, ale raz w tygodniu ten własny chleb wypiekają. Także dla nas to był taki moment, w którym ilość klientów nawet się zwiększyła.
Czy w związku z tym także zwiększyła się, albo w ogóle rozpoczęliście Państwo, bo nie wiem, jak to jest, sprzedaż internetową, online?
Sprzedaż internetową prowadziliśmy już wcześniej, natomiast z całą pewnością w okresie pandemii sprzedaż internetowa znacznie wzrosła. Sprzedaż internetowa daje nam tą możliwość, że nie ruszając się z domu jesteśmy w stanie zamówić różne produkty i jest to bardzo wygodne, także jak najbardziej nasz sklep internetowy jak gdyby zanotował wzrosty sprzedaży w tym trudnym okresie pandemicznym.
Czym Pani zajmuje się w tej firmie?
Obecnie pracuję w zespole marketingu. Wcześniej pracowałam w laboratorium i byłam pełnomocnikiem systemu zarządzania bezpieczeństwem jakości. W naszej firmie mamy produkcję również dodatków do żywności i dbamy o to, aby produkty te były bezpieczne i były jak najwyższej jakości. To wcześniej była moja praca. W Browinie pracuję 15 lat, także mam dość duży staż i bardzo cieszę się tym, że mogłam spróbować troszeczkę innej pracy obecnie. Mamy dział R&D Tech, czyli dział, który projektuje od początku produkty nasze. Czyli najpierw powstaje jakaś koncepcja, badamy rynek, powstaje jakaś koncepcja, jakaś potrzeba. Nasi projektanci projektują produkt, który najlepiej będzie spełniał oczekiwania klienta. Mamy w swojej ofercie produkty, na które mamy zastrzeżenia patentowe bądź zastrzeżenia wzorów przemysłowych. Także coraz większe grono produktów są produktami naszymi własnymi od początku do końca. Dodatkowo mamy również własną spawalnię, także staramy się być z roku na rok coraz bardziej niezależni od zewnętrznych dostawców.
Dużą część naszych produktów sprowadzamy od zewnętrznych dostawców. Tak jest ze szkłem, ale już na przykład produkty z tworzyw sztucznych, na przykład nietukące słoiki czy balony, są naszej własnej produkcji. Także część produktów jest naszych własnych, część sprowadzamy od zewnętrznych dostawców.
A jaki jest Państwa sztandarowy produkt?
Myślę, że byłby to z pewnością szynkowar, który klienci kupują nie tylko po to, żeby wytwarzać domowe wędliny, ale też żeby stworzyć wegańskie pasztety. Myślę, że na uwagę zasługują również nietukące słoiki, które w przeciwieństwie do innych tego typu produktów na rynku posiadają atesty do kontaktu z żywnością, z kiszonkami czy nawet z alkoholem o wysokim stężeniu.
Wiemy, że w ostatnim czasie z różnych powodów, z powodu inflacji, z powodu wojny za naszą wschodnią granicą, wiele firm przeżywa trudny czas, trudny okres. Czy Państwo też odczuwają te trudności?
Z całą pewnością. Część produktów, które mamy w swojej ofercie, sprowadzaliśmy również od naszych wschodnich sąsiadów. Tak jak Pani wspomniała, z racji na tą sytuację musieliśmy dość na prędce zmieniać dostawców, co po pierwsze wiązało się z pewnym utrudnieniem, po drugie wiąże się też z koniecznością podniesienia cen. Jeżeli chodzi o inflację, o której Pani mówi, to myślę, że każdy z klientów odczuwa w swoim portfelu dość dotkliwie to, że wszystko idzie w górę. I my również widzimy to po kolejnych dostawach produktów, które sprowadzamy do firmy. Niemniej jednak myślę, że to jest moment, w którym tym bardziej klientów namawialibyśmy na domowe przetwórstwo. Z racji na to, że pomijając fakt tych standardowych rzeczy, że to, co domowe jest lepsze, jak mówi nasze hasło, bo domowe jest lepsze, jest zdrowsze, daje bardzo dużo satysfakcji, bo przygotowanie własnego dżemu, wędliny to jest naprawdę niesamowita satysfakcja. To jest to też coś, co pozwala nam zaoszczędzić pieniądze, co w obecnym czasie myślę, że będzie miało bardzo, bardzo duże znaczenie.
Mamy konkurencję, natomiast nasza konkurencja często ma jedynie część produktów oferty. Nasza oferta jest na tyle szeroka, że faktycznie bywa tak, że ktoś zacznie swoją przygodę z wędlinami, a później zaczyna interesować się domowym serem i te produkty również znajdzie u nas w ofercie. Także uważam, że konkurencji z tak szeroką ofertą jak nasza na rynku nie ma.
A jakie są plany firmy? Jakie macie Państwo plany na przyszłość?
Na pewno nasze plany to, tak jak powiedziałam wcześniej, podążanie za coraz szybciej zmieniającymi się trendami. Poszerzanie oferty o nowe produkty, które zaspokajać będą potrzeby młodych naszych konsumentów, bo tak naprawdę jedna sprawa, że mamy obecnie produkty, które cieszą 30-latków, 50-latków, ale musimy myśleć też o osobach, które dopiero zaczynają funkcjonowanie we własnych gospodarstwach i chcemy im również zaproponować coś, co będzie dla nich ciekawe, czyli co będą chcieli używać w własnych domach i będą chcieli wykorzystywać. Nasze plany na przyszłość to z pewnością zwiększanie własnego parku maszyn, oferowanie usług parku maszyn zewnętrznym firmom i zwiększanie eksportu. Bo tutaj też mamy takie plany, żeby nasze produkty w coraz to nowych krajach dystrybuować.
Państwa firma należy do klubu 500.
Zgadza się.
Czego Państwo oczekujecie od tego stowarzyszenia i co dajecie w zamian?
Z pewnością oczekujemy nawiązania nowych kontaktów i możliwości ewentualnej współpracy. I to też możemy zaoferować. To, co wspomniałam, poszerzając park maszynowy, mamy w planach jak gdyby umożliwienie usług naszego parku maszyn, także z tego również inni członkowie klubu 500 mogliby skorzystać.
Czego życzyć firmie na najbliższe lata, a może nawet powiedzmy na najbliższe miesiące?
Myślę, że tak. Obecne czasy pokazały, że lepiej patrzeć na najbliższe miesiące do przodu. Na pewno warto jest życzyć nam dalszego rozwoju i tego, żebyśmy dalej z taką pasją rozwijali firmę i żebyśmy mieli tak zaangażowanych pracowników jak dotychczas, bo to stanowi siłę naszej firmy.